Naj-, najsłynniejszy kawałek Hampi, powóz.
Indian currency pachas.
Proszę, pięknie wykonany. Przy wejściu, jak no w stylu południowych Indii, przy wejściu na teren świątyni Gopura, czyli brama wielka. I tutaj już pierwszy jakiś budynek. Oczywiście całe historie z pewnością. Wielu przewodników. Widać, że obecnie turystyka trochę tutaj siadła. Dużo osób pyta o przewodnika, czy chcielibyśmy przewodnika, ale mamy tu bardzo dużo do zobaczenia, więc tylko słuchamy o podstawowych miejscach, co tu się dzieje. Trzeba byłoby tu spędzić naprawdę sporo czasu, żeby dowiedzieć się więcej o tych miejscach, co tu się działo. Nie wszędzie można wejść, ale wszystko można zobaczyć. Centralne miejsce Hampi. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim roku została tutaj stoczona wielka wojna pomiędzy sułtanem muzułmańskim, który najechał te tereny, i ostatni z królów Vijayanagary poniósł klęskę. Wtedy to miejsce zostało zniszczone i wiele rzeczy tutaj jest trochę zniszczonych, ale akurat widać ten kompleks, w którym teraz jesteśmy. Jest w całkiem dobrym stanie. Piękne rzeźby.
Dbałość o detale. Wszystko ładnie zachowane. Tutaj z pewnością tętniło życie wieki temu. Pozdrawiamy z Hampi.